Siemaneczko, moi drodzy, jak widzicie, jeszcze jestem w kurtce, w czapce, bo dopiero przyszedłem do roboty, rozumiecie? Piątek, godzina trzynasta dziesięć, a ja zaczynam pracę. No takie weekendy to się szanuje, co? A nie jak zawsze w niedzielę musiałem wyjeżdżać, teraz proszę, normalnie żyć nie umierać na takiej robocie. <laughs> Oczywiście w poniedziałek potrzebowałem do południa wolny, ponieważ musiałem załatwić sobie prawo jazdy, bo mi się wszystko pokończyło, znaczy no kończy się, dlatego musiałem, no wiecie, do urzędu pójść, wszystkie badania psychotestów sobie porobiłem, tylko po prostu ino to zanieść. I teraz ino czekać na dokumenty. A w tym momencie właśnie muszę się rozpakować, rozgościć w kabinie, bo zaczynam pracę na cały tydzień, aż do piątku. Dobra, lecimy! A teraz właśnie objeżdżam tą piękną gierkóweczkę, która jest zremontowana od Piotrkowa do Częstochowy. <laughs> Chyba tak mi się wydaje, że tylko do Częstochowy. No słuchajcie, właśnie teraz tak się jedzie, nie jedzie, jedzie, nie jedzie. Myślałem, że to jak na Piotrków starą drogą pójdę, będzie troszeczkę luźniej, ale okazuje się, że jednak nie jest tak fajnie, ale spokojnie, dajemy radę, no nie? A odnośnie ładunku, to już w piątek się załadowałem, mam zrzutkę w Częstochowie i w Gliwicach, później w Gliwicach załadunek i co? I później lecimy, kurde, na Legnicę. Znaczy w Legnicy się tak będę. Coś koło drugiej, trzeciej przewiduję, czyli taka ala nocka, no ale słuchajcie, no chciało mieć się piątek wolny, <laughs> znaczy poniedziałek wolny do południa, no to teraz trzeba dybać, no nie, nie ma lekko, nie ma lekko. Ale spokojnie, to wszystko jest do ogarnięcia, damy na spokojnie radę. Teraz właśnie co dalej stoję w koreczku, zobaczcie, jak to wygląda. A słuchajcie, odnośnie tej aplikacji FitAtu, co w wcześniejszym filmie Wam o tym właśnie wytłumaczyłem, tak wiesz, w prostym języku, po chłopsku, to mam nadzieję, że tam przyczailiście, o co chodzi i tak dalej, ale słuchajcie, browara też możecie sobie wliczyć spokojnie. Jeśli z tego przykładu, który podałem, tego prostego, zwykłego przykładu wyjdzie Ci zero, te kaloryczne, no to słuchaj, od tego sobie odejmij pięćset, bo tam w komentarzu ktoś mi napisał, no nie? <laughs> Coś takiego, że ta, że dupa to jest ten kalkulator i tak dalej, on sobie obliczył, wyszło mu dwa tysiące sto chyba tam sześćdziesiąt, no nie?
No tak, no to mu wyszło tam, bo jak sobie przeliczył, no to okej, wyszło mu dwa tysiące sto sześćdziesiąt i on mówi, że on przy tej wadze na pewno nie będzie chudł, ale no słuchaj, o to chodzi, żeby tego odjąć, to jest zero, gdzie nie będziesz, będzie stał w miejscu, no to kolega dobrze wyliczył, jednak, jednak ten kalkulator robi robotę, bo on dobrze wyliczył, po prostu nie do końca przesłuchał, albo może po części nie zrozumiał tego przekazu, że od te to jest nasze zero i od tego trzeba odjąć te pięćset kalorii, ale mam nadzieję, że wy sobie na spokojnie to przyczailiście, a kto nie widział tego filmiku, to zapraszam was na kanał, tam sobie go znajdziecie na spokojnie. A odnośnie treningu, to słuchajcie, wstałem sobie rano, ogarnąłem trening, później się wykąpałem, zaprowadziłem córeczkę do szkoły, pozałatwiałem wszystkie sprawy, które miałem pozałatwiać. No i co jeszcze? No, do fryzjera zajrzałem, zobaczcie, kuźwa, normalnie od razu piętnaście lat młodszy chłopak, no nie? <laughs> Kurde, takie są tu dymy, takie są tu dymy. No i właśnie co, no pędzimy, no zobaczymy jak tam, zaraz, zaraz dojedziemy. Poczekajcie, chyba tu w prawo muszę ładować, no nie? Dobra, mordeczkę, się biorę za jazdę, bo jeszcze tu pobłądzę. <laughs> No i jesteśmy w trakcie rozładunku. I rozładowany! Teraz tylko ino wszystko poskładać, znaczy no po części poskładałem. A teraz zobaczcie, dach spuszczamy, bo zawsze mam dach do góry podniesiony. Ale ładne niebo, co? Dobra, dach trzeba było na, na dół opuścić. Drugą część dachu również trzeba opuścić. I teraz biorę się za składanie wszystkiego, bo trzeba jechać na załadunek. A teraz właśnie szukam firmy, gdzie mam się załadować. Uwierzcie, że tu nigdy nie byłem, ale chyba gdzieś to na tutaj będzie. Gdzieś tutaj będzie. Zaraz przyczaimy tą firmę. Trafiłem, ale wiecie co? Byłem przekonany, że muszę bok otwierać w te wiatrzysko takie silne, no nie? A tu jednak się okazało, że cofamy pod rampę i ładowane z rampy. Kurde, od tyłu to przyjemnie, no nie? Każdy o tym wie. Ja właśnie teraz sobie jem dwa serki wiejskie i siedemdziesiąt gram chleba żytniego. Tak to właśnie mój posiłek wygląda. To jest dokładnie mój dzisiaj czwarty posiłek. Jeszcze został jeden posiłek. Będę szedł spać. Rano wstanę, to zrobimy wspólny trening. Coś nagramy dla początkujących. Jak obiecałem, że nagram coś dla początkujących, pokażę Wam, co każdy początkujący powinien robić, jak zaczyna ogólnie przygodę z aktywnością. Więc do później.
To ja jem, zrobię też te dokumenty i jedziemy jeszcze dzisiaj do Legnicy. Normalnie szok temat pomarańczy, ona mówi dla niej tańczy. Słuchaj, byku, kurde. Normalnie wyjeżdżam. Wcześniej z kolegą gadałem, mówi mi tak, no dwunasta, pierwsza nocy wyjedziesz. Tak się nastawiłem psychicznie, czyli normalnie przyjechałem tutaj na lajcie, totalnym lajcie. Tam wcześniej na rozładunku tak samo przyjechałem na totalnym lajcie, powiedziałem, że mi przytrzymają, a tu bam! Kurde, miała być nocka i to nie będzie nocki. dwudziesta trzecia... Poczekajcie, sobie obliczę. dwudziesta trzecia trzydzieści, dwudziesta trzecia czterdzieści pięć, a ja będę już na ramenie. Zanim się porozpinam tak dalej, to o pierwszej nocy idę spać. Muszę, wiecie, prysznica sobie pyknąć, no nie? No co, ja pędzę teraz do Legnicy i widzimy się rano na śniadanku i treningu. No i bam! Dojechaliśmy właśnie do Legnicy, a teraz szukamy miejsca parkingowego, ale nie, no już znalazłem, zobaczcie! Szybka, brudna, bo deszczyk padał, coś, no pada dalej deszcz. Tutaj cofamy, odpinamy, podjeżdżamy na parking i idziemy spać, a jutro trening, trening dokładnie, ale zrobię swój trening i też wam przedstawię dla początkujących, tak jak żeśmy się umawialiśmy, no nie? Dobra, to ja cofam i do później. Ale przed wypięciem naczepy i zjechaniem na parking przygotuję sobie posiłek, aby te płatki owsiane troszeczkę już, wiecie, się napęczniały i dopiero później wypiję i kurde, kolacja jak trzeba, zobaczcie. A wiecie co jest najlepsze? Jak kurde sypałem płatki właśnie, no to mi się tutaj wszystko wysypało. Kurde, normalnie przed spaniem mam sprzątanie, no cóż, życie, nie? <laughs> No i wstałem, byczki, jak widzicie, teraz trzeba się ogarnąć. Zjeść pierwszy posiłek, ale jakoś kurde, powiem ci, spać nie mogłem, bo tak kurde kabina mi latała, wiatrzysko tak mocno wieje, że tylko non stop mnie bujało, od lewej, od prawej, tak się pobudziłem, tak po pięć i pół godziny się przebudziłem, takie wiatrzysko zaczęło nawalać, że myślałem, że mnie przewróci, kurde, taki sen był dzisiaj niepewny, ale coś tam się pospało, teraz trzeba zjeść pierwszy posiłek, no i co? Bierzemy się za treninga, no nie? Oczywiście swoim treningiem was nie będę zamulał, swój trening zrobię, a później wam pokażę właśnie dla was, co wy powinniście robić, jak, jak chcecie zacząć przygodę z aktywnością, czyli podstawa to się mobilizować, aktywować i dopiero później przechodzić na treningu siłowego, ale najpierw zrobimy sobie mobilizację, aktywację dla początkujących, a później będziemy cisnąć w kolejnych filmach z treningami dla początkujących. Teraz nie będę was przemulał swoimi treningami, tylko zadbam troszeczkę o was. Dobra, ja się ogarniam i do później.
A pewnie się zastanawiasz, co ja tutaj wsypałem. Słuchaj, zaraz ci wytłumaczę. dwadzieścia sześć gram koktajlu odżywczego. O jaki to jest koktajl, z jakiej firmy? Tutaj żadnej reklamy nie będę robił. Jeśli potrzebujesz się dowiedzieć, zebrać dane informacje, <laughs> jakie, jakiej to jest firmy, napisz do mnie w prywatnej wiadomości na Instagramie czy na Facebooku i wtedy Ci wytłumaczę, na czym to polega i jaka to jest firma. Następnie wsypałem tu błonnik, tak samo z błonnikiem też Ci powiem w prywatnej wiadomości, mówię, nie chcę tu robić żadnej reklamy, żadnego produktu. Następnie sześćdziesiąt gram płatków owsianych, później wrzuciłem sobie jednego banana i około osiemdziesiąt gram malin. I teraz to wszystko sobie zblenderuję i będę miał pierwszy posiłek. I później idziemy gdzie? Na trening. <laughs> Jedziemy z tematem. Jak to wygląda? Normalnie posiłek petarda. No wiecie co, maliny miałem zamrożone. No znaczy no nie do końca zamrożone były, no ale były niektóre. Jest zimny, dlatego lepiej zalać to właśnie ciepłą wodą i dopiero później <laughs> mrożone maliny wrzucić. A ja właśnie zalałem zimnej wodą i zimne jest, ale spoko, wypijemy na lato, kurde, taki posiłek petarda. To ja na spokojnie zjem pierwszy posiłek, czy tam wypiję pierwszy posiłek. Ja zrobię swój trening, a później po swoim treningu zrobię trening dla Was, który Wy powinniście robić jako początkujący. Dobra, lecimy z tematem. Najlepszego. Słuchajcie, ostatnio właśnie próbowałem Wam coś nagrać, no i zobaczcie, co się działo. A ja właśnie, <laughs> jak się pauzowałem, miałem Wam nagrać filma, ale wyszedłem z kabiny i mówię, zrobiłem swój trening, a nie dokończyłem sam telefon, trzeba jechać. Akurat mówię, tak sobie jedenastka, tak sobie myślałem, że sobie zrobię, ale jak robota jest, robotę też trzeba szanować, więc wziąłem się, kurde, za tego, za Bendixa, no i ruszyłem. dziewięć godzin i trzynaście minut pauzy mi wyszło, a teraz w tym momencie właśnie Wam przygotuję, znaczy przytoczę Wam, co mniej więcej początkujący może robić. Słuchajcie, wiatrzysko wieje, ustawiłem się troszeczkę, wiecie, dupą do wiatru, ale tak czy siak jakoś to przewiewa. Mam nadzieję, że w miarę mnie słychać. Jakby jakieś, nie wiem, tam dziwnie było mnie słychać, za to was serdecznie przepraszam, bo no co zrobić, kurde, no wiatr, tak, taki klimat mamy, no nie? <laughs> Poczekajcie. No i właśnie w tym momencie, gdzie jest mniej wietrzna pogoda, nagram dla Was film, bo wiadomo, trening się zrobi w takiej pogodzie, ale żeby coś nagrać naprawdę jest ciężko, bo wiatrzysko wieje, kamera mi uciekała, kurczę, co położyłem, no to mi spadła, te wiatrzysko, te szumy takie było sz, cały czas było słychać, dlatego teraz nagram. Podstawa to jest wiadomo, rozgrzewka, czyli rozgrzewamy się jak w szkole, każdy wie jak, no nie? W ten sposób możemy się rozgrzewać, w ten sposób pajacyka kręcić, tak się bawić około pięciu do dziesięciu minut. Tak oczywiście wolne tempo, żeby dogrzać też organizm. Następna sprawa, robimy sobie mobilizację, czyli rozciąganie. W ten sposób Wam pokażę dwa proste ćwiczenia, czy nawet trzy proste ćwiczenia, które możecie systematycznie sobie wrzucać w swój system treningowy, jak trenujecie oczywiście w trasie, w domu, albo nie wiem, w biurze, <laughs> pod prysznicem. <laughs> Moja kalimata jest trochę styrana, ale jeszcze, <laughs> jeszcze daje radę. Słuchajcie, pierwsze proste ćwiczenie.
Na rozciągnięcie mięśnia biodrowo-lędźwiowego, zobaczcie. W tym momencie pośladki musimy mieć spięte, mięśnia brzucha napięte, cały czas spięte. I zobaczcie, jak wszystko ładnie pospinamy, to teraz dajemy lekko do przodu. Bo jak puścimy pośladek, puścimy brzuch, to zobaczcie, co się dzieje. Normalnie sobie wiecie, pyk, nie, nie, nie ma żadnego tutaj, można powiedzieć, pierdzielnięcia. A teraz zobaczcie, wszystko spinam i, i tu już czuję mega napięcie. Z drugą nogą oczywiście robimy to samo. Takie pierwsze dwa ćwiczenia rozciągające. Kierowcy my powinniśmy cały systematycznie robić, codziennie, w dzień w dzień, rozumiesz to, wariacie? A nie tam raz na jakiś czas. I mnie to już mega ciągnie. Pośladek mocno spięty, mięśnia core mocno spięte i dopiero później działamy. Bardzo fajnie to tam klateczkę rozciąga, rewelacja jest, jeśli chodzi właśnie o takie rozciąganie, przedrobienie klaty, ale jak mówię, wy początkujący trenujcie nie tylko biceps, bo jak na przykład widzę gościa, który ma masę ciała potężną i on tylko wychodzi, biceps zrobi, to nie. Tutaj trzeba robić już na przykład treningi F B W, coś sobie mieszać, kombinować, nie tylko biceps, triceps, łapa, trening zaliczony i zadowolony. Nie, to właśnie musimy robić takie treningi, gdzie będziemy angażować całe ciało, czyli trening F B W jest mega sprawa, jeśli chodzi dla początkujących, jak również dla tych, którzy chcą zgubić tkankę tłuszczową, czyli schudnąć. Teraz przechodzimy, też możemy sobie porobić porozciągnięcia w ten sposób, takie dynamiczne, na klateczkę. Też mega fajne ćwiczenie rozciągające, nóżka, pyk i latasz. Latasz nogą, widzisz? Pyken, myken. Mocno tył, mocno przód, mocno tył, mocno przód. I z drugą nogą robisz to samo. Zobacz, następny boczek. Jedziesz sobie, pyk, rozciągasz. I tak załóżmy piętnaście na jedną stronę, po dwie, po dwie serie. W ten sposób takie kilka ćwiczeń rozciągających na początek. Teraz zrobimy sobie aktywację. Dla mnie każdy, kto zaczyna swoją przygodę z treningiem, z tego doświadczenia, którego nabrałem i tak jakby na tych szkoleniach, to powinien właśnie zadbać o mobilizację, aktywację. Dopiero przechodzi na ciężary. Oczywiście, żeby mieć tą stabilność. Na przykład robisz, robisz załóżmy nogi, masz sztangę, a nie masz tutaj w ogóle stabilności. Nie, mało pewnie się czujesz, że masz duże ciężary, to szybko możesz nabrać kontuzję. Jak zadbasz o odpowiednie fundamenty, to wtedy będziesz budował tą chałupę, rozumiesz, byku? Dlatego tutaj podstawa jest, abyśmy uczy-, nauczyli się odpowiedniego oddychania. A jak odpowiednio oddychać? Może wam wytłumaczę to stojąc, a nie leżąc.
Tak, aby się po prostu mnie lepiej słyszeli. <laughs> Nie wiem, jak ten mikrofon dokładnie się działa. Słuchajcie, podstawa to jest, abyśmy nauczyli się odpowiednio oddychania i spinali mocno mięśnia tutaj brzucha, mięśnia core. Tak się to, tak, tak to się chyba fachowo nazywa. Słuchaj teraz, byku. Wypinasz brzuch jak najmocniej, łapiesz powietrze. Tiu, rośnie ci, tak? I zobacz, i teraz wypuszczasz powietrze tak, aby twój pępek wgniótł się w kręgosłup. I jak łapiesz powietrze, to już go nie puszczasz, byku, rozumiesz? Tylko łapiesz powietrze przeponą i znowu wypuszczasz powietrze i jeszcze go mocniej wciskasz. I tak właśnie jak robisz planka, to powinieneś w ten sposób oddychać. Nie mierzyć sobie planka na czas, tylko na te oddychania. I cały czas mocno pośladek, mocno brzuch w to angażować. I cały czas starasz się pępek do kręgosłupa wbijać i nie możesz puszczać, rozumiesz, byku? O to właśnie chodzi. Ty masz nie to, że palcem sobie będziesz wciskał, zrozum teraz, tylko ty masz od środka tam go normalnie wessać, rozumiesz, no nie? Czy no wstać, kurde, wiesz, o co chodzi. Dobra. Teraz przechodzimy właśnie na planki. To jak już wiesz, jak poprawnie się oddycha i na przykład jak robisz jakieś ćwiczenia, pompki czy coś, staraj się angażować mięśnia właśnie core, jak mięśnia pośladko, pośladkowe czy pośladki spinać, rozumiesz? No nie o to właśnie chodzi, żebyś robił, czy przysiady robisz, czy martwe ciągi, to jest podstawa w tym wszystkim. Teraz jak już wiesz, jak odpowiednio się powinno oddychać, w takim razie przechodźmy może na pierwsze takie proste ćwiczenie. Ja bym teraz poleciał z pośladkiem, czyli bym sobie aktywował pośladek. To dla wszystkich właśnie tutaj kierowców to jest kurde podstawa, ponieważ przy siedzeniu pośladki nam się mega osłabiają, dlatego warto o nie zadbać, bo mówię, że jak będziesz miał zdrowe pośladki, mocne pośladki, dobry mięsień będzie, automatycznie odciąży ci to lędźwia i tutaj właśnie twój kręgosłup będzie mocniejszy, zobacz, czyli bardziej sprawniejszy, mocniejszy, wiesz, o co chodzi, no nie? To się dokładnie nazywa glute bridge. Glute bridge? Jakoś tak, wiesz, bo z angielskiego to normalnie szóstki miałem w szkole, no nie? Dobra, zobacz, w ten sposób. O. Mięśnia znowu core spinasz mocno, łapiesz powietrze i wystrzelasz, przytrzymujesz, wolno opuszczasz. Starasz się mocno pośladki spinać, to jest podstawa, ale pamiętaj tak samo o brzuchu, żebyś miał go cały czas napiętego, uczył się już tego oddychania, bo jak na przykład dojdzie ci tu ciężar, to żeby później ci na przykład lędźwia nie na tym nie ucierpiały, kręgosłup, tak, żebyś tu po prostu już tą stabilność miał, dlatego to jest podstawa. Możesz sobie zrobić to w różnych wersjach, na przykład ty zrobisz jedną wersję, zobacz, byku. Znaczy wersja z jedną nogą. Druga noga.
Ja bym zrobił na przykład, nie wiem, jak będziesz robił dwunóż, bo jednonóż będzie dla Ciebie ciężko, no to około nawet dwudziestu powtórzeń staram się tak przytrzymać. Takie cztery serie na bym zrobił. Jak jednonóż, to na nogę około dziesięć powtórzeń, osiem powtórzeń, również około czterech serii. Czyli wiesz, jedna noga, druga noga. Nie to, że zrobisz sobie <laughs> dwa razy na nogę. Dobra. Teraz następne ćwiczenie, które powinien każdy początkujący, który myśli właśnie o aktywności, nie wiem, w, jak w, w trasie, w domu i tak dalej. Podstawa to są znowu te planki, tak zwana deska. To również robi mega dobrą robotę. Zobaczcie. I przy tym tak samo musisz oddychać, tak jak Cię uczyłem na początku. Tak jak oddychałeś, to Ci pokazywałem na początku, to starasz się cały czas oddychać, jak robisz tego planka. Rozumiesz? Jak tak robisz, cały czas oddychasz. Około trzydziestu sekund tak wytrzymaj, zróbmy nawet, weź sobie czas, włącz, około trzydziestu sekund tak wytrzymaj, takie trzydzieści sekund, trzydzieści sekund odpoczynku i takie cztery serie, to jest podstawa. Następny temacik to jest boczny, tak zwany, nie, nie wiem jak to dokładnie się nazywa, czy plank boczny, czy jakoś tak? <laughs> Dobra, wiadomo o, o co chodzi, to samo robisz, tak, aby po prostu tutaj wszystko nam fajnie się wzmocniło. I zobacz, byku, pyk i do góry i przytrzymujesz. Również około trzydziestu sekund na stronę. Robisz to tak samo z drugą stroną i przy tym ćwiczeniu tak samo starasz się angażować pępek do środka, oddychasz przeponą, poślad mocno spięty i widzicie, takie kilka prostych ćwiczeń, a naprawdę zobaczycie, że za niedługo takich kilka prostych ćwiczeń, a zobaczycie za niedługo, powiecie, kurde Adrian, miałeś rację, bo wiesz, że jak na początku, czekajcie, niech przejedzie. Bo wieście, jak ja na początku, wiecie, wchodziłem, tylko ćwiczyłem o biceps, bary, klata, tak dalej, a tu nie było tej stabilności. Jak zacząłem właśnie robić te planki, jak zacząłem robić właśnie ten glute bridge, hip thrusty na pośladki, nagle tu moja stabilność się wzmocniła. Wtedy już czułem się mocniejszy w martwym ciągu, mocniejszy w nogach. No wiadoma rzecz, żeby coś osiągnąć, to trzeba zacząć od fundamentów, a nie od razu od bicepsów, no nie? Dlatego takie kilka prostych właśnie ćwiczeń rozciągające, czyli mobilizacja, aktywacja, włączona w grę. A teraz przejdźmy troszeczkę na górę, czyli po prostu łopatki. Jak te łopatki fajnie aktywować? Dobra, tutaj dół mniej więcej sobie już aktywowaliśmy. A co teraz z górą? Zobaczcie, podstawiam wam, załóżmy nawet jedno proste ćwiczenie, które możecie sobie na spokojnie robić. Najlepiej do tego ćwiczenia wziąć, nie wiem, kilogramowy hantelek, jeden kilo, jeden kilo, albo butelkę z wodą, nie wiem, półkilową na początek sobie może wziąć, albo najlepiej ty, byku, sobie rób normalnie, tak jak teraz ci pokażę. Patrz, zobacz. Robisz taką pozycję na małysza <laughs> i zobacz. Luźno na razie to wszystko masz. Spinasz łopatki, robisz retrakcję, depresję łopatek, do dołu opuszczasz i do góry idziesz. Pyk! I przytrzymujesz chwilę. Opuszczasz. Znowu pyk, pyk i pyk. Opuszczasz.
Jak masz załóżmy kilowe, około dziesięć powtórzeń na stronę, możesz to robić tak samo w ten sposób. Pyk, pyk i do przodu. Pyk, pyk i do boku. Są tego różne warianty. Jest bardzo proste ćwiczenie. Zobaczcie jeszcze raz. Tylko że teraz mnie nie widać, bo grubo ubrany jestem, no to nawet nic nie widać, ale to łopatki chodzi, praca łopatek, zobaczcie. Pyk, do dołu. Jak tu do dołu puściłeś luźne łapy i jedziesz. Pyk. Znowu to samo. Pyk, pyk, pyk. Tutaj na górę bym jeszcze coś dorzucił, zobaczcie. Dokładnie jeszcze pamiętam, jak to się fachowo nazywa, ale też robi fajnie robotę. Wam coś pokażę fajnego. Leżysz sobie, luźną łapę i w ten sposób. I tutaj mocno dopinasz łopaty. Jak, jak jest z tobą wszystko w porządku, to powinieneś mieć tu luźno. Jak masz tak, no to jest niedobrze. Ja mam tak, widzicie, nie za specjalnie, dlatego muszę to robić. I również w ten sposób robić około, załóżmy, nie wiem, dziesięć do piętnastu powtórzeń, takie dwie, trzy serie, albo sobie dołożyć może nawet, nie wiem, kurde, malutki ciężarek, taki jest pół kilo, niecałe pół kilo, a na początku bez tego bym radził i cały czas się bawić. Kolejna sprawa, rotacja zewnętrzna. Łapiesz sobie, kurde, nie wiem, buteleczkę półlitrową albo litrową, masz hantelki kilowe, to zrób sobie kilowe hantelki, masz talerze, nie wiem, kilowe, półtora kilo, złap sobie je i robisz w ten sposób. Pyk, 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 pyk. I cały czas wolna praca przede wszystkim, no nie? I kontrolujesz, żebyś nie robił tak, że z barkiem wychodzisz do przodu, bo tu niżej musisz opuścić. Czegoś takiego nie robisz, tylko normalnie. I tak, nie idziesz dalej, to nie idzie. Z biegiem czasu pójdzie. Pyk. Pyk. Fajny temat jest, jak mamy gumę, z gumą, ale to na, jeśli chodzi o gumę, to nagram wam na kolejny odcinek. Ten odcinek zostawiam już w spokoju, bo mam nadzieję, że trochę ponagrywałem. Jeszcze są fajne opcje z gumą, ale to zostawimy na... <laughs> Nie, nie, nie z tą gumą, co myślałem, wariacie, nie, nie. Normalną do treningu. I z... Ale to zostawimy dopiero na kolejną część filmu. Czasem mobilizację, aktywację mam załatwioną, bez żadnego, można powiedzieć, ciężarku, bez, kurde, żadnej gumy. Jak już mniej więcej wiecie, co, co możecie robić. Wiatrzysko naprawdę się mega wieje. Zobaczcie, co się dzieje z planteką. Wiecie, jakiś żagiel zrobił? Masakra, chyba mnie nie przewróci. Jak jechałem na pusto, to wiesz, że się bałem. Normalnie tak jadę, takie podmuchy. Mówię, kurde, zaraz mnie przewróci, ale jednak nie. Udało się, teraz jestem załadowany. Mam trochę ciężko, więc na spokojnie dojedziemy. Wiecie, teraz jestem bezpiecznie, bezpiecznie się dużo czuję, jak załadowany, niż jak pusty bym jechał. Kurde, bo jak pusto to było wesoło.
A ja właśnie dojechałem, odpinam naczepę, idę do biura, do, załatwić dokumenty i lecimy dalej. Widzicie, pracuję też, też się pracuję, a nie tylko się trenuję, no nie? Dobra, odpinamy klamocika. Ale wiatrzysko wieje, co? Kurde bela, troszeczkę naczepami jestem, ale naprawdę wiatrzysko jest, kurde, petarda, co? Dobra, jedziemy z tematem. Odpinamy i idziemy. No i teraz pędzimy, szukamy naczepy, którą mam pobrać. Do pierwszej w nocy mam czas pracy. Dlatego mówię, chcę dzisiaj podgonić, bo jutro, żeby spokojniejszy, trochę lżejszy dzień. Albo oczywiście też treninga pyknął, bo dzisiaj zaliczony trening, film dla, dla, dla was nagrany. I teraz co? No już naczepka prawie podpięta, teraz trzeba poskładać, zobaczcie. Z jednej i z drugiej strony. Trzeba pozapinać te klamerczki, pościągać dobrze plandekę, bo wiadomo, nieraz, kurde, są luzy. I teraz z tej strony to samo, ta sama sytuacja. Chyba nic nie widać, ale spoko, wiecie, o co chodzi, no nie? Wszystko trzeba poskładać, jeszcze pozapinać przewody, no i kurde, lecimy. Lecimy, że się sobie podgonię, ponieważ jutro chcę zrobić dobry trening. I taki konkretny, dlatego wolę sobie dzisiaj podgonić, skoro mam jeszcze czas pracy, czas jazdy, żeby jutro mieć ten czas na ten dobry, porządny. Zobaczcie, jaki żukol tu stoi! Tacho zakończone, więc chyba najwyższa pora pójść spać. Pójdę do toaletki się ogarnąć. I co, kurde, trzeba jutro rano wstać, znowu, tak dzień jak co dzień, kurde, się rozładować, zrobić treninga, później się załadować i jechać dalej, kurde, jak widzicie, jakoś w trasie te życie przemija, oczywiście w pozytywny sposób i na dobrej pompie. <laughs> Subskrybujcie ten kanał, być na bieżąco, jak się filmik podobał, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się, cześć i co, do następnego filmu!